Witam Was w Świątyni Burz w kolejnym podcaście. Tym razem chciałbym opowiedzieć Wam troszeczkę w dużym skrócie o sefirotach drzewa życia. I będzie to taki kolejny wstęp, podstawy kabały. Zacznijmy sobie od Malkut, która w tłumaczeniu oznacza królestwo. Jest to dziesiąta i ostatnia sefira drzewa życia, oznaczająca materię bądź obecność Boga w świecie materialnym. W kabalistycznym drzewie życia jest dziesiątą najniższą i najbardziej oddaloną od źródła światła z sefirot. Z drugiej strony jest uwieńczeniem emanacji całego procesu stwarzania świata. Odbija z powrotem do Keter światło emanujące w dół. Łączy ją szczególny związek um, z Bina, um, gdzie nazywa się um, Binetronem, na którym zasiada Malkut. Kolejną sefirotą jest Jesod, czyli podstawa. Jesod jest sefirą pomiędzy Hod i Necach oraz tą ponad Malkut, czyli królestwo. Często jest utożsamiana z księżycem, ponieważ jest sferą, która odbija światło wszystkich innych sefirot w Malkut. Łączona jest też z narządami płciowymi, ponieważ tam wyższe sfery łączą się z ziemią. Odgrywa rolę zbierającą i równoważącą różne i przeciwstawne sobie siły Sefir Hod i Necach, jak również Tifaret ponad nią, zapisując i przesyłając ją światu. Znana jest jako silnik tworzenia. My okultyści porównujemy ją do idei eteru. Z tradycyjnymi elementami jest skrzyżowaniem świadomości i materii. Z tego powodu niektórzy współcześni odnoszą ideę Jesod do koncepcji pola kwantowego, która według różnych teorii mówi o wpływie świadomości na procesy fizyczne.
O, kolejna sefirota to Hod, chwała. Jest ósmą sefirotą i jest sefirotą żeńską, reprezentującą świadomość form, jakie przyjmuje energia. Odpowiada za tworzenie w świadomości uporządkowanych obrazów świata materialnego, czyli tak zwanego Asjach, czym jest przeciwna do Necach reprezentującej świadomość czystej energii. I teraz przejdziemy właśnie do Necach, czyli zwycięstwo. Necach jest wytrzymałością, hartem ducha, cierpliwością i chęcią do podążania za naszymi pasjami. Jest łączona z Hod jako boskie atrybuty powiązane z grupową interaktywnością, gdzie Necach jest liderem, podczas gdy Hod jest zbiorowością, zdolnościami wymagającymi do pracy nad ideą i jej zamanifestowaniem w rzeczywistości. Necach jest identyfikowana jako prawa noga lub stopa, gdy drzewo życia jest przedstawione jako człowiek, a Hod jako lewa. Necach jest pierwszą sefirotą emanującą z Tiferet, czyli piękna, reprezentującą energię nieposiadającą formy, która to energia jest przyrównywalna do tendencji w życiu do rozkwitania pomimo przeciwności, siły stanowiącej libido ludzkości. Jest jej przeciwstawiona siła Hod, która jest sefirotą odpowiadającą za sprowadzanie rzeczy do innych, niższych form. Zarówno Necach, jak i Hod osiągają równowagę w Jesod, sefirocie, która zrównuje wszystkie przeciwstawne energie i informacje schodzące w dół wzdłuż drzewa życia i przechowuje je w nieświadomy sposób do czasu, aż zamanifestują się one w Malkut, czyli królestwie. Necach, energia życia i emocji, często jest łączona z Wenus, pieśnią i tańcem. W porównaniu ze wschodnimi systemami odpowiadają jej różne czakry. Według niektórych czakra Manipura zawiera tak Necach, jak i Hod, jako że odpowiada ona za tworzenie i sprowadzenie w dół energii, anabolizm i katabolizm.
Tifaret, czyli piękno. Tifaret znajduje się w samym centrum kabalistycznego drzewa życia. Jest połączona z, ze wszystkimi sefirotami z wyjątkiem Malkut. Należy ona do świata kreacji, czyli Briah. Reprezentuje mm, samoświadomość i równowagę między siłą, czyli Gewura, a łaską, czyli Chesed. Innymi określeniami tej sefiroty jest Rechamin, czyli współczucie, oraz Shalom, czyli pokój. Tifaret jest królestwem aniołów Shinanim. Gewura w tłumaczeniu srogość, ale także zwana Din, czyli prawo. Razem z Chesed odpowiadają za świadomość zmian i różnic. W przeciwieństwie jednak do twórczej i męskiej Chesed, należąca do żeńskiej kolumny Gebura, odpowiada za niszczenie form, jakie przyjmować może energia. To te dwie sefiroty tworzą otchłań dzielącą świat kreacji, czyli Briah, od świata duchowego, czyli Acilut. Chesed, czyli łaska, oznacza łaskę, miłosierdzie. Razem z Geburą odpowiada za świadomość zmian i różnic. W przeciwieństwie jednak do żeńskiej Gebury, Chesed jest sefirotą twórczą należącą do prawej męskiej kolumny drzewa życia. Jest ona odpowiedzialna za tworzenie form, jakie może mm, przyjmować energia. Kolejną sefirotą to Bina, e, która oznacza zrozumienie bądź też inteligencję. W Kabale Bina oprócz e, zrozumienia oznacza również żeńską zasadę w świecie. E, W kabalistycznym drzewie życia jest trzecią z dziesięciu sefirot, a zarazem jedną z trzech sefirot ukrytych, znajdującą się na tym samym poziomie co przeciwna jej Chokma. Otrzymuje ona światło od Keter i wysyła je do niższych sefirot Gebury i Tifaret. To jej właśnie Kabała przypisuje początek i źródło Neszama, czyli świętej duszy. Chokma to druga sefirota, która oznacza mądrość, myśl Boga, jak również męską zasadę w świecie. Jest wszędzie tam, gdzie obserwujemy zmiany i ruch. Symbolizowana przez liczbę dziesięć jest siłą dynamiczną, pozytywną.
Na drzewie życia znajduje się na tym samym poziomie, co przeciwna jej Bina. I ostatnia już sefirota, a zarazem pierwsza, czyli Keter, korona. Keter jako pierwsza i najwyższa sefirota jest źródłem całego światła przepływającego przez drzewo życia. Połączona jest z Biną i Chokmą, którym przesyła swoje światło, i z Tifaret, przez którą światło wraca z powrotem do góry. Jest ostatnią sefirotą przed nieskończonością, czyli Ein Sof. Nazywana bywa nicością, bo zawiera tajemnicę stworzenia z niczego. Moi drodzy, tutaj właśnie jest taki duży skrót na temat poszczególnych sefirot drzewa życia. Jest to taki skrót um, podstaw kabały. Oczywiście na moim kanale pojawi się też um, w najbliższym czasie więcej um, odcinków dotyczących właśnie kabały, gdzie będę bardziej rozwijał poszczególne jej tematy. Na dziś to wszystko. Zapraszam Was do mm, zasubskrybowania mojego kanału, mm, dawania łapek w górę, komentowania, aby pokazać mi Wasze zainteresowanie. Możecie też dawać propozycje na kolejne odcinki. I do następnego odcinka. Cześć!